Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w następnym odcinku naszej Cindy. Przeprowadziliśmy się znowu. Powiem wam, że Cindy szuka gdzieś tam chyba swojego miejsca na ziemi. Oczywiście w tym samym mieście, bo miasto jest takie bardzo ładne i bardzo jej się podoba i nie chciałaby właśnie z tego miasta rezygnować. Przed chwilką wróciła z biegania, ponieważ mega pracuje nad swoją kondycją fizyczną, więc codziennie chodzi biegać, raz z pieskiem, raz sama. No i tak, moi drodzy, już wam pokazuję. Jest to kamienica od mojej sympatyki, mojej moderatorki kochanej, do której zapraszam oczywiście na kanał i zachęcam do pobierania. Ja sobie tylko przerobiłam tę stronę pod Cindy, natomiast całość jest właśnie tej kamienicy do pobrania i ja już wam pokażę. No i jesteśmy właśnie w galerii u Sympatiki, o Patix. Tutaj macie nazwę. Tak, i to jest ta tutaj kamienica, także zachęcam, zachęcam, bo jest przepiękna. I tak jak mówię, ja sobie ją tylko to jedno mieszkanko przerobiłam pod moją Cindy. Także wiecie, zachęcam do pobierania, bo jest zacna. No i tutaj tylko przód sobie to robiłam, nie? No bo u Patrycji tutaj przód jest dotąd, a ja sobie jeszcze tutaj tylko też wypłoty dodałam i ławeczki. A tak to w sumie, no i tylko to mieszkanko trochę przerobiłam pod Cindy, tak jak mówiłam. A tak to wiecie, no nic się nie zmienia, nic nie jest inaczej. Dobra, ja bym chciała, żebyś szybko śniadanko zrobiła. Nie wiem, czy w ogóle będzie ta mikrofalówka tutaj działać, więc pewnie ją gdzieś przeniosę. No ale podaj proszę cię śniadanie. Aha, obiad już. <laughs> Ojejku. Fasolka po bretońsku i za chwileczkę musisz malutką tutaj znieść na dół, chociaż ona może sama zejść, bo ona umie chodzić, także wiecie co, możemy z nią zejść tutaj, usiąść. No jeszcze możesz sobie chwilę pospać, ale tak to nią zejdziemy sobie. Piesek ma jedzonko, także okej, wszystko w porządku. No, powiem wam, że potrzebowałam takiej zmiany, żeby cokolwiek się tutaj zmieniło, w sensie u Cindy. No i ona wynajmuje mieszkanko, także mega się z tego powodu cieszę, bo ona lubi wynajmować mieszkania sobie, w sensie, wiecie, od kogoś, no. I ją to cieszy. Nie wiem, czy tu w ogóle ktoś mieszka, chyba nikt tutaj nie mieszka. A jeśli będą sąsiedzi, no to też to będzie fajne. A i z tej strony mamy taki ogródek. Także ja na pewno sobie tutaj posadzę. Aha, w wyposażeniu rodziny będę miała tego jednego swojego kwiatka cudownego. Dobra. Tutaj sobie mogę to postawić. Dobrze. I ja bym ciebie poprosiła, żebyś tutaj dała jedzenie Simce. Mus jabłkowy. A ty wstawaj. <clears throat> No to może akurat sobie zjesz. No i przy okazji będę patrzyła właśnie, czy tutaj jest wszystko kompatybilne. Widzę tutaj jakiegoś dziwnego kwiatka. W sensie dziwnego, to pewnie jakaś półka jest, czy nie? Zaraz zobaczę, czy właśnie jakieś czasami półeczki tutaj nie ma. No bo w sumie to nie wiem.
Nie, nie ma, to może jak ja przenosiłam rzeczy, wiecie co, to się to może tutaj wbiło. Gdzie ja bym sobie tego kwiatka postawiła? Może tutaj, tylko sobie zmniejszę. Nie, nie będzie pasować. Tu, dobra, niech se tu leży na razie. Także tak, no i Cindy leci pomalutku, bo ona jest mega, mega głodna. Dobrze byłoby dać jej jedzonko. No i tutaj góra tak wygląda. Ej, ona chce sama zejść? Oj, Bozie, Bozie, Bozienko, no. No dobra, no to czekamy na naszego bejbuszka. Postać. Mam dla ciebie specjalny prezent. Ale ja cię nie znam. Nie wiem, kim ty jesteś. Aha, sama sobie weźmiesz musik? Czy... No, postawisz ją? Posadzisz. O, fajnie. Dobra. Ojej, śmierdziusz, śmierdziusz. Chodź tutaj. Skorzystaj sobie. Aha, bo tutaj nie ma prysznica, ja stąd wywaliłam prysznic, Patrycja tutaj dała prysznic. Także tak czy siak będę musiała zapieprzać tutaj na górę. Także chodź, wykąp się. <laughs> Mama gdzieś stawiła i w ogóle ją troszeczkę przerobiłam i jest mega słodka. To wiecie co, od razu sobie wejdziemy do kasa i wam pokażę właśnie, bo w końcu sobie ją dopracowałam. Fryzurkę widzicie, jej zmieniłam na dwa warkoczyki. Brwi jej zmieniłam na takie troszeczkę ciemniejsze. Skina jej nałożyłam, ale ten skin w sumie wiele nie zrobił. Oczka jej zmieniłam, żeby miała właśnie po mamusi. <laughs> No i tak, już chodźmy tutaj do strojów codziennych i patrzcie, jaka perełeczka ładna. Tak mi się ona podoba w tych ciuszkach tutaj, że rany kogutka. No jest przeurocza, jest taka ładna. Tutaj mamy stroje wizytowe. No taka lalka. Taka lalka. Tutaj mam do spania no ten zwykły, nie? No a tutaj już jest takie słodziaśne. Takie słodziaśne, tak mi się podoba, że ojejku, a ten królik to w ogóle jest... Ach. Dobra, tutaj mamy stroje imprezowe, także też mi się mega podobają. Mam nadzieję, że wam również się podobają, że nie tylko mnie, tylko właśnie, że wam też, nie? No a tutaj stroje kąpielowe to jest w zasadzie jeden ten sam strój, tylko w inne wzorki. Każdy, nie? No, tutaj mam na ciepłą pogodę. No i na zimną pogodę zrobiłam dwa, żeby właśnie takie dwa stroje miały. U Cindy w zasadzie nic nie zmieniałam, za bardzo jedynie ten strój codzienny jej zmieniłam na taką sukieneczkę. Boziu, jak ty wychudłaś od tego biegania rany boskie. No i fryzurkę jej zmieniłam na taką. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo mi się podobają dziewczyny bardzo. No dobra, wróciliśmy. I co, sama się wyjęłaś, że tak powiem? Dobra, pęcherz, tu będziesz musiała zasuwać na górę. Ja nie wiem, czy ja czasem nocnika jeszcze na dole nie dam. Chodź, skorzystaj sobie z nocnika.
A, to olej. Poszłaś się myć? Nie. Idź się umyj, bo ty ćwiczyłaś na siłowni i... Raczej na siłowni biegałaś po prostu i śmierdzisz. Dzisiaj masz wolne, jutro do roboty. Dobrze byłoby ten obraz skończyć malować. Ojejku, to taka przeprawa teraz po tych schodach jest, nie? No, ma dziewczyna chodzenia. Ale dobrze, bo przynajmniej sobie tutaj umiejętność chodzenia ogarnie. Ty się wykąpałaś? Tak, dobra, głodna jesteś. Chodź sobie tutaj zjeść, a zjadłaś tam to do końca? Nie wiem, czy ty schować do wyposażenia, czy co? Nie. Dobra, weź sobie jeszcze jedną porcję w takim razie. Aha, jest tutaj, patrzcie, odłożyła se tu. Okej, to sobie schowamy. Tak wydaje mi się, że to wnętrze mega pasuje do naszej Cindy. Nawet bardziej bym powiedziała niż tamto mieszkanie. Tak mi się wydaje przynajmniej. I podoba mi się. I zabraliśmy stamtąd meble, no bo w sumie to były meble Cindy, więc ja nie będę nikomu zostawiała jej mebli. No, i koniec, kropka. Dobra, zjadłaś? Gdzie ja dałam zmywarkę? A bazienko, zmywarkę zepsułam. A dawałam zmywarkę, ale poprzenosiłam rzeczy. No i widzę, że już jej nie mam. No, to będzie trzeba ją zabrać znowu. Znowu będzie trzeba ją brać. Dobra, którą zmywarkę bierzemy? Ja miałam... Może taką, tylko gdzie ja ją wsadzę? Tu nie będzie można używać. Ajajaj, ja teraz mam problem ze zmywarką. Ja chyba nie będę miała zmywarki. No bo mało miejsca tu jest. Kurczaczku, no nie. Nie będzie zmywarki, jak mi przykro. Ach, no dobra, sprzątnij to. W takim razie sprzątnij to. A ty co, siedzisz tutaj, tak? No to weź, że się pobaw zabawkami, posprzątaj zabawki. O, jakie dobre grzesz... Aha. Jednak nie. Baw się zabawką. A mama ma jakieś zabawki tutaj w wyposażeniu? No nie. Dobra, to niech się dzićka bawi. Aha, dałam tutaj jej tą zabawkę, nie? Ten zamyczek. I tutaj proszę cię. Wystaw na plopsy. No jesteś rozgniewana. Utrata kontroli. No to jest tak ciemno.
Nibu.
Coś jest nie tak z tymi pomieszczeniami w ogóle. No, nie wiem, o co chodzi. Bo w ogóle jak chciałam dać odkurzacz, to wyskakiwało mi, że musi być wewnątrz budynku. No ale tutaj przecież no nigdzie tutaj nie ma tak, żeby ten...
Wiecie, o co mi chodzi. Aha, teraz światło działa, ale jesteśmy we wnętrzu budynku. Patrzcie, ja wam pokażę, o co mi chodzi. I może mi podpowiecie, o co chodzi. Czemu to tak nie działa? Chyba że teraz przy was magicznie zacznie działać. No, ale o, widzicie? We wnętrzu. Jak? Przecież jesteśmy we wnętrzu. O co chodzi? Tego nie ogarniam. Nie mogę mieć robotodkurzacza normalnie. Smutno mi z tego powodu. Maluj. Kontynuuj. Czemu tu jest tak jasno? To pomieszczenie. O, jak jest za jasno, to też jest niedobrze. No, o, kontynuuj. Jejku, co ty masz za pierdy? Aż tak jesteś rozgniewana i nie będziesz malować, tak? Oj Boże. Pani dziewczyno. Dobra. Posprzątaj zabawki. Nic nie będziesz robić. Resetuj. Jejku, co ci się dzieje? Otwórz, posprzątaj zabawki. Ja nie wiem, mamy problemy życiowe. Mamy takie problemy życiowe. Może ona tam nie może podejść? Może tak być. Nie zdziwiłabym się. Ojoju, o ty się bawisz, bąbeleczku. Ojej, ojejku, jejku, jaki bąbelek się bawi słodko, nie? No. Sama... Mhm. Sama słodycz. Samiusieńka. No. Dobra. Okej. Aha, tutaj jeszcze nie... Patrzcie, ja teraz dopiero widzę takie rzeczy, że tutaj mam kolory niepozmieniane, no bo to było koloru właśnie takiego, wszystkie schody i tak dalej, a ja sobie zmieniłam na jasne. Bo wolę jasne. Jasne mi tu bardziej pasują do Cindy. Dobra, mała, jak się czujesz? Niby dobrze, ale wiecie co? My może ją sobie weźmiemy. Więcej opcji. Kąpiel dla Emilii. A tyle będziesz w stanie zrobić? Czy też mamy problemy życiowe, Cindy? Nie, ona ma jakiś problem. Ona ma poważne problemy. Podejdź tu. Więcej opieka. Przygotuj kąpiel z bąbelkami.
No, udało się.
Wash him
Oj, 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 oj.
up.
No i fajnie. A ty, psinka?
Yabamin.
Głodny jesteś. Chodź tu. Jedz.
Gorpina.
<laughs> Dobra, wykąpana, wykąpana. Jedzenia nie trzeba. Chodź i czytaj.
Uh-huh.
Emily do snu. No, chciałabym, żeby właśnie tak Cindy zaczęła być taka mega opiekuńcza dla swojej córci.
Zopsy.
No. Żeby właśnie czytała jej bajki do snu i takie tam, wiecie, o co chodzi. Żeby się mega, mega nią zajmowała.
Emoyeb.
<laughs>
Berniqua.
To jest takie fajne. Czemu nie jesz? Ojejku, widzę same problemy. <laughs> Same problemy. Dobra, legowisko tu może być, ale za to to nie może tu być. I gdzie ja sobie to dam? Może tu? Będzie tak trochę dziwnie, po omacku, ale po prostu ja wam powiem, że ja nie mam pomysłu, gdzie to wszystko tutaj powsadzać. Nie, no to ładnie wygląda tutaj. Boże, nie chcę się tego stolika pozbywać. Kurde, tam do wyposażenia. No bo chyba nie mam wyjścia. Chyba nie mam wyjścia. Okej, a teraz zjesz? Dobra. Usnęło ci, Gigi. I tutaj bym chciała automatyczne to pomieszczenie. I tutaj tak samo automatyczne to pomieszczenie. Dobra. I tu w zasadzie też automatyczne to pomieszczenie. Powycieraj.
Huh.
Kurczę, no jest 23. Ja tak bardzo bym chciała, żeby ona namalowała ten obraz jakiś, tylko ja nie wiem, czemu ona tu nie chce malować. No nie wiem. Przecież tutaj chyba nic nie przeszkadza, nie?
<clears throat> No nic, zobaczmy. Chodź tutaj, podejdź. Maluj. Aha, czyli jednak coś ci przeszkadzało tutaj. No to ja nie wiem, o co ci chodzi. Nie mam zielonego pojęcia, co ci tutaj mogło przeszkadzać. Śpi. O, coś tam malujesz, tylko że kurczę, do pracy masz za 12 godzin. No dobra, to jeszcze możesz sobie pospać. Ale ja widzę, że ty tam jesz.
Oh, Niba. Huh. Ooh.
Ech, dobra, dziewczyno, idź spać. A, pokoik ma taki, no to mogę zmienić na jasny kolor w sumie też. O, dzidziuś sobie śpi, łóżeczko oczywiście z poprzedniego mieszkania, jak żeby inaczej, nie? No, aczkolwiek zastanawiam się, bo bym chciała takie z baldachimem. Tutaj widać. Gramy na długim życiu aktualnie, więc wiecie, mamy sporo czasu. Mamy sporo, sporo czasu. No. Nie wiem, czy tu ktoś mieszka? Czy ja muszę wprowadzić kogoś? Łam się. Trzeba kogoś wprowadzić tu. Koniecznie. Żebyś miała sąsiadów, nie? No to by było fajne. A kto tu nie śpi? No kto tu nie śpi? Chodzisz tu spać. Cindy. Śpi. No bez kitu. <laughs> No. Dziewczęta, idźcie spać. Ty też musisz rano wstać do roboty. No nie ma tak. No, nie mogę się doczekać. Tutaj sobie damy tak kwiatka. No, trochę ogarniania jest w tym odcinku. Nie powiem, że nie. Niestety. No, ale tak to musiało być. I będę chciała tutaj sobie zasadzić i trudno. Jak lokatorzy tutaj nie będą sobie nic robić, to ja sobie będę robić. No, tylko nie wiem, co z tym odkurzaczem, ale w zasadzie to i tak bym nie miała chyba za bardzo gdzie go wsadzić. Popatrzcie, tu też nie mogę. O, a tu mogę. Więc nie wiem, o co chodzi. To może bym musiała ściany na nowo postawić, nie? Tak sobie myślę. No, ale to trochę takie, no, słabe, bez sensu, nie? Nie podoba mi się ten pomysł w ogóle. No, jest godzina 4, 5, 6. To wiesz co? Ty sobie skorzystaj już. Chodź. Dzidzia też już wstała. Chodź tutaj skorzystaj, Dzidzia. Wszyscy załatwiają swoje potrzeby. Umyj ręce, umyj zęby.
Okej, wybierz tu umywalki, łazienkowa, zrobione tu jest ładnie. Chodź tutaj i tak, daj jedzenie Simce, damy kanapkę i pewnie do żłobka sobie pójdzie, bo już jest duża i fajnie jakby sobie tam dzieci poznawała i takie tam, nie? To byłoby super, mega, hiper fajne. Okej. No i bubuleńku ty mały bubulku. Dobra, i chodź, zejdziesz sobie, podejdź sobie tutaj, chyba że mama cię zniesie. A, mamusia zniesie, no i super, fajnie. To się nie świeci? No dobra, nieważne.
<laughs> What? Sarpada.
Może ja faktycznie tutaj te ściany powinnam na nowo postawić. A kurde, to jest bez sensu. Bez sensu. Dobra, wyjmij. Ty. Wyjmij.
Dag dag.
Weź ją posadź tutaj, posadź Emilii i zjesz sobie coś, podaj śniadanie, weź sobie resztki. A ty malutka, baw się lalkami.
Finaza. Schlof.
I zmień strój. Czy mamy tutaj ciepło? Nie, ja chyba będę musiała faktycznie tutaj, wiecie co? Chłodniej, wyższy koszt. Ja chyba będę musiała faktycznie tutaj ściany postawić, tak mi się wydaje, na nowo. Co mi się nie podoba. Mhm. No. Nie podoba mi się to. No ale chyba tak będzie trzeba, bo patrzcie, jak jest ciemno, jest masakrycznie ciemno. Za ile idziesz do pracy? Za 3 godziny. Okej. Sąsiadów wprowadziłam tutaj, także spoko, będziemy mieć. Kontynuuj. Przyjdzie gosposia, to posprząta. <laughs> Wybierz tu umywalki, łazienkowa. Kuchenna, okej. No chodź tu. Czy nie możesz, jak ona się bawi? Możliwe. Chodź tu i weź, wyrzuć. Sprzątnij, dobra, nie będzie miała tyle pracy, przynajmniej ty to trochę poogarniasz, nie? Będzie fajnie. No. Sobie w ogóle myślałam, żeby też jeszcze jakiegoś grilla tu postawić. Skoro mamy gdzie usiąść sobie, to wiecie, taki grill to też spoko sprawa by była. Czemu nie mogę się zajmować tym kwiatkiem? Ja nie wiem. No nie mam pojęcia. Przytul. Ej, psinka się dobrze miewa.
Oh, hey.
Oj, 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 oj. No, Cindy zaczyna robotę za godzinę. Dlaczego ty jesteś taka jakaś niedobra tutaj? Co? Utrata kontroli. Ty masz wieczną utratę kontroli. Jejku, jaka brzydka pogoda. Tylko to pokojówka. Mamy taką pokojówkę? Myślałam, że ktoś inny. Chyba że się zmieniają. Też tak może być. Popraw humor.
Ale gadła. Ale się rozgadała.
Vobi Ner. Fibweni Dopsu. You through ya.
Fajną, mają mega fajną relację. Ale kochani, widzę, że mam dość wystarczająco materiału na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. No i trzymajcie się, do następnego. Cześć!
Living life every day.